Siemanko, z tej strony Kiełpik, a to kolejny odcinek, e, tym razem prasowanie. Także dzisiaj jest z nami Adrian.
Dzień dobry.
No i lecimy sobie prasować, także siadaj, Adrian. I lecimy. Prasa to jest jaka to jest w ogóle prasa? Wikon, tak? Wikona prasa, także mało znana prasa, ale prasowa.
Mało znana w sumie.
Prasowa, to prasowa. Szczerze ci dobrze dzisiaj jeździ, bo Adrian ogólnie komputer mu się rozwalił, także teraz nawet nie ma czym jeździć. Znaczy jeździć, w farminga grać.
<laughs> Grać.
No ale myślę, że będzie spoko.
Tak w miarę. To powinno iść.
No, także co, jesteśmy po live'ie. Dzisiaj kolejny odcinek, macie poniedziałek pewnie. W niedzielę powinien się ukazać vlog. Yy, pełno masz.
Czemu to nie zbiera?
No pełno masz.
A czemu ma tak chuj zrobiony?
No bo ja wyłączyłem to, zostaw. Żeby nie było, lepiej, lepiej na odcinku widać po prostu Nie, Y.
A o, nie?
O, pozmieniało się.
No to
Ładne belki robi Wikon. Wikon.
No.
No. Także dosyć spoko.
Styl.
O kurwa, kubkę żeś to zrobił. Adrian dzisiaj sobie też trochę pograł, bo no niestety farminga siedemnastki nie ma.
Przygotować.
Mm, także zaczął sobie grać troszkę u mnie. Pogramy sobie nieco.
Nawet nie, nie słychać jak pika ani nic.
No niestety nie słychać. Byś musiał założyć, ale to by było mnie znowu głośniej słychać, a ciebie ciszej.
Dobra, to
No, no, zależy jakbyś to założył.
Na, na przyjkę tylko.
W sumie mogliśmy te słuchawki normalne podłączyć, to by było dobrze. E, pełno masz.
No to weź podłącz, u góry są.
No widzisz. Ale to nie, bo się przełączy, wiesz, znowu dźwięk by musiał.
No.
Będzie słabo.
No
No, troszkę słabo, ale myślę, że będzie spoko. O, Martyna chyba jest.
tak trochę.
No i co?
Tak. Nieraz tak bywa u nas.
Pracujemy sobie dalej. Tak. Myślę, że już niedługo.
Jesse chyba zawraca szóstą, szóstą, co?
No bo nie mogę się wykręcić. piętnastka przyczepa, także piętnaście ton jednak wchodzi niż czternaście. Nie było znaczenia, może czternaście ton, ale piętnaście wchodzi. Także.
Zależy czego jeszcze.
Ładnie, spoko. Trochę dzisiaj Adrian mnie wyręczy w odcinku, bo sobie będzie jeździł. Znowu masz pełno.
Nie.
Wybierasz nie masz oczywiście.
Ale
No stypa, sobie jeździsz. Tak, belka fajnie rośnie w środku, widzisz? Teraz od małej widać, nie? A jak w tym, jak było w jedenastce chyba, czy tam w trzynastce, to wyskakiwała, no.
Od razu całaś.
Nie było wcale i za chwilę wyskakiwała, nie?
Mm. Po co?
Tutaj już bardziej dopracowane, nie? Także powoli, powoli po prostu na serię maszyny gromadzimy. Ze środka trochę sobie pojeździ.
L S się bardziej realne.
No.
Nie, bo nie będę widział czy ten.
Co, no to się patrz do tyłu też. Wiesz, fajnie widać.
Włącz te chody, będzie lepiej.
No wiesz, to puść.
No, na nie wszystko widać przynajmniej.
Eee, to będzie dobrze. Będzie ci widać tylko tamto. O, w sumie też fajnie jest, bo pokazany Ten jest licznik belek. Także trzy już mamy zrobione.
Widzisz.
A jak szybko rośnie, co? Bo nie mało mają te belki ogólnie tego pojemności.
No właśnie.
Mniejszą mają pojemność.
Ciekawe co to jeszcze.
No, troszkę tak. Trzeba tam tamte pola trzeba sprasować, nie?
A tamten w małym to będzie więcej chyba.
No, troszkę będzie na pewno.
Całym kombajnem.
No to nie tak źle, troszkę to takie mniejsze. Ogólnie fajna mapka. Myślę, że ci się spodobało, co?
No a tak na polskie maszynki, no to to kita.
No, no takie akurat sto sześćdziesiąt koni to jest spoko. To jest największy ciągnik, mi się wydaje, że będzie w gospodarstwie.
W sumie może być większy, nie? Ale nie opłaca się.
No, później jeszcze chyba kupię sześćdziesiątkę. W następnym odcinku zobaczymy jeszcze co będzie. Nie wiem, nie wiem, naprawdę może jakieś zbieranie belek czy coś. W sumie ostatnio było.
Belka leci.
Dobra, zostaw. E, w sumie teraz by trzeba jakąś inną serię nagrać, bo ciąg cały czas wychodzi ta e, mapka z tej mapki.
Jakieś propozycje, fajną, ciekawą.
No, możecie pisać jakąś fajną mapkę jeszcze.
Jak jest jakaś ciekawa.
Myślę, że już na polskie teraz wyszło, to coś innego by trzeba.
No to jest nie na polskie, ale takie zagraniczne duże maszyny na przykład, jak serial byśmy zrobić.
No ale to najlepiej z kimś, nie? Wtedy, bo...
Albo kilka osób zaprosić.
No, na takich dużych to już naprawdę jest.
Na przykład co, co odcinek z jakimś widzem.
Ciężko. Może się coś kiedyś zrobi, zobaczymy.
No to też trzeba zobaczyć.
No, zresztą internet to właśnie.
Jak internet tak nie tak.
Nie, no z widzami to ciężko jakby. E, ciężko ogarnąć ogólnie jest temat. Ale niedługo może się pojawi e, odcinek, nie wiem czy kojarzycie, Belarus osiemdziesiąt dwa S A, dobrze mówię? Czy D S? Coś takiego.
Wszystkiego, no.
E, także pojawi się niedługo z nim odcinek. Możliwe, bo y, po prostu się zgłosił do mnie, że chciałby nagrać odcinek, także mówię, czemu nie? Możemy coś wykminić z nim, e, nagrać coś. Nie ma najmniejszego problemu, także zobaczymy.
Skontaktować mu to wszystko jest
Tak, może jakąś serię z nim zrobimy, zobaczę, zobaczę naprawdę.
To jest na, na jeden odcinek wychodzi.
No, chyba że będzie chciał na jeden odcinek, czy jakąś serię, nie wiem, jeszcze mi nie pisał, ale mówił na live ostatnio. Napisałem siema, co tam mówiła, a on mówi, że ten, o, kiełpik siema. Mówi, że chciałby ten, właśnie coś tam nagrać ze mną. I też już niedługo będzie specjal, e, jak dobijemy, zobaczymy. Myślę, że go zrobię najprędzej, jak dobijemy tylko pięć tysięcy, e, to będzie mm, specjal naprawdę fajny. Bo będzie takie bardziej troszkę śmieszny. E, jeszcze nie wiesz, o czym mówię, ale zobaczysz.
Chyba właśnie nie, nie kojarzę.
A na tutaj teraz niedługo już w niedzielę ukaże się vlog z pobytu Adriana, także myślę, że będzie spoko. Tam nie wyszedł dużo, bo ponad, e, przeszło mniej niż dziesięć minut wyszedł, nie?
Ale już się za zimno robiło, nie było sensu.
No, było zimno i po prostu nie robiliśmy więcej tego. E, ale myślę, że chyba się spodoba. Coś będzie przynajmniej do obejrzenia w niedzielę. Miałem to dzisiaj wydać, ale mówię, dobra.
Nie no, moim zdaniem to...
I słuchajcie, najlepsze to, że odcinek praktycznie waży tam około gigabajta, nie chyba? Było coś takiego, no to Adriana się tam wrzucało to około dziesięć minut. Także bardzo, bardzo mało. No u mnie, jakbym chciał to wrzucić, to no bym musiał z trzy godziny czekać, nie? Żeby to się wrzuciło.
No ja tylko dzisiaj w sumie, znaczy nie dzisiaj.
Odcinki ile już wrzuciłeś, nie wiem.
No dzisiaj dwa odcinki wrzuciłem.
W ciągu jakich ile? Godziny?
Coś ty. Ten jeden wrzucałem dziesięć minut.
No ale ten drugi, nie wiem, czy drugi waży więcej.
Ten drugi, no dwadzieścia minut. Trochę więcej waży.
No to, no to jest tam czterdzieści, czterdzieści minut gdzieś.
Półtorej giga chyba. Ja to mi się cieszę, jakbym miał internet dziesięć na dziesięć, to już by było spoko. Na pewno.
Ja też bym się cieszył.
No ty to masz dobry.
Blowak dobry, ale no.
Trochę do wglądu. Byś musiał mieć więcej. Trochę mało. Ze środka możesz teraz powiedzieć.
W sumie.
Czy fajnie wygląda. Fajnie się trzęsie ogólnie w tej kabinie, tak jak w realu. Coś takiego jest. Nie no, spoko. Zestawik mi się wydaje, że jak najbardziej na luzie. Się ty Adrian nam się prezentuje, jak on gra. Tak to zawsze ja byłem przeważnie prowadzącym, a teraz Adrian sobie troszkę pojeździ.
A niech mi da trochę odcinka, zobaczymy jak to się jeździ.
Tak, zobaczymy, jak to trochę wyjdzie.
A ja trochę się dziwnie szczerze mówiąc, czuję, bo tak oczko na mnie patrzy. Cały czas.
Nie no, tak.
Zobacz, nie wiem teraz.
No, no, no.
Tak.
Czy chudy, czy nie chudy, to i tak już ten dostajesz.
Nie, zagapiłem się.
Dobra, wal to
Co się skończy jeszcze?
Ale ogólnie mało spotykane takie prasy, bynajmniej u nas. To mało spotykane Wikona prasy. Przeważnie jakieś inne są. Welger to już więcej jest spotykana, a Wikon to mniej.
No to przeważnie w okolicy tutaj Sipmy.
No bo Polskę przeważnie biorę, ale...
No i czekaj.
Najtańsze praktycznie prasy.
I Unię u nas ma.
Unia też są dosyć dobre prasy. To Mati ma, to nie, nie narzeka.
To Deutsche jeździ. Ale w sumie najlepsze prasy to nie wiem jakie to są.
No, zobaczymy zresztą. Nie wiem. Krona jest dobra prasa na pewno. John Deere jest też dobra. Ursusa ja...
Ale John Deere to pasówki, nie? Znaczy tylko oni mają chyba tylko pasówki, nie?
Aha, Ur... Urs...
Czy nie?
Nie, walcowańcucha też mają. Jeśli chodzi o Ursusa, to mi się wydaje, że za, jak za taką cenę to prasa... Znaczy, przepraszam, nie Ursusa, tylko tego. Mm, Unii. To za taką cenę to jest dobra prasa. Bo tam niecałe sto tysięcy ta prasa kosztuje, a roboty naprawdę robi.
No.
Niezłą, bo naprawdę i zbicie i wszystko ma, także jak najbardziej spoko.
Na plus.
Tak.
O, jest szczegół.
O, a teraz możesz taki temat zarzucę powiedzieć o tej, znaczy pytanie w sumie takie. E, co sądzisz o tym, o... Masz pełno. O walce Popka z, mm, z, z, z Burnejką. Nie wiem, czy słyszałeś?
Popek z Nejką?
No, moją walkę nie słyszałeś?
A, nie, to słyszałem.
No.
Znowu będzie trzydzieści minut i po, znaczy trzydzieści sekund i po popku.
No ja myślę, że Pudzian ten go rozwali. Przepraszam, nie Pudzian, tylko Burnejka.
Wolnej. No ale wiesz, jego to tak jednak nie ma co osądzać.
Bo jednak...
Może się wziął w końcu za siebie i ale wątpię, szczerze mówiąc.
No właśnie. Właśnie.
Kurwa.
Co ty odwalasz w ogóle?
Nie wiem właśnie, nie wiem.
Właśnie.
Ty dziwnie jakoś jeździsz, ja nie wiem, po wojaku chyba.
Cicho. No patrz!
No podnosisz podbierak chyba.
Cicho! Nikt nie widział.
No jak to nie, jak było widać. Po co podnosisz pobierak w ogóle?
Dobra, cicho.
Cały czas mówię.
No bo chciałem co nacisnąć i V się podniosło.
No.
Moja klawiatura także się tam przyzwyczaiłem.
No taka sama praktycznie jest jak twoja. Masz bardziej płaskie te klawisze chyba.
No w laptopie, w laptopie trochę inaczej jest. Ja mam yy, C pod kciukiem, nie? A tu muszę jednak trochę skręcić.
A. No troszkę większe, wiadomo, <laughs> bo jakbyś miał taką w laptopie, to byś musiał mieć, kurczę, z metrowego laptopa. A takiego się... No jest, są może też, ale...
Nie, nie mam metrowego do jeszcze nie.
Nie wiem. Może jakiś tam kiedyś wymyślą, ale na razie mi się wydaje, że nie ma.
No,
To jest z tą myszką takiej jeszcze to od razu.
no bo to ma mało miejsca.
No to D P I przełącz. Kliknij sobie, będzie lepiej. Jeszcze sobie przełącz raz. No, teraz masz D P I większe.
No.
Że letko ruszysz już <laughs> coś z tyłu.
No,
No. Znaczy jak do C S a to ja gram, jak masz te najwolniejsze, to jest chyba czterysta. Się drugie jest jakie? osiemset chyba, nie? Dobrze mówię?
Jo.
No, drugie osiemset, także ja w C S a na osiemset sobie gram. I w C S ie szybkość myszki, już nie pamiętam, ale cztery i coś chyba. E, z tego co mi się wydaje. Także dzisiaj niestety znowu szkoła. Jak to oglądacie, no dzisiaj przerypane macie, tak jak ja, <laughs> Adrian też, praktyki te.
Jutro. No w sumie to dzisiaj, nie? No, no.
Także trochę słabo, ale w sumie jak najszybciej do tych wakacji.
Chyba bym wolał do szkoły iść, nie
Jeszcze zostało nam, no i mi to w sumie trzy miesiące, około dwa trzy miesiące i, i koniec, bo w czerwcu to już jest, można powiedzieć, że luz.
Już niedużo zostało. No tak samo. W czerwcu to już tak nie ma nauki. No.
Znaczy ja to po testach to już będę miał luzy.
No, dokładnie.
Na pewno.
Właśnie, jaką szkołę polecacie, bo Bartek jeszcze nie wie.
No właśnie, możecie napisać w komentarzach, jaką szkołę polecacie.
Znaczy profil, nie szkoła, tylko bardziej profil, nie?
No dokładnie. Bo nie wiem, jeszcze naprawdę <laughs> nie myślałem nad tym. Gdzieś zobaczymy.
Już w sumie to już powinieneś, nie?
Pewnie wszyscy rolnik będę pisać.
No.
Pewnie wszyscy rolnik będę pisać.
Ale to na co to rolnik? Rolnikiem to i tak możesz być bardziej chwilę, nie?
No właśnie, no dokładnie. Bo zawsze trzeba wziąć jakiś ten, jakiś inny profil, żeby...
Znaczy w sumie rolnik to chyba szybciej będziesz miał dotację czy coś dostaniesz, czy nie?
Mm, jak będziesz się starał o tę, o modernizację rolnictwa, to wtedy będziesz miał lepiej, no i na przykład wtedy jeszcze możesz być jakimś tam przedstawicielem mm, firmy, na, na przykład tam jakieś, wiesz, że maszyny, albo jak pójdziesz na żywieniówkę, to będziesz miał, że tam bardziej, wiesz, pasze takie przez ten przedstawiciel czy coś, nie?
No, szybciej dostaniesz, nie?
No bo żywieniowiec to zależy, nie? Jak to po prostu.
Tak, ale to byś musiał żywienie to jednak musi, musi trochę pouczyć, nie?
No dokładnie.
To nie to takie
No tam dawki musisz poznać wszystko.
rozszerzone wszystko.
No. To na pewno.
To nawet nie wiem.
No w sumie to co?
Nie zagłębiałem się w ten temat.
No. No żywieniowiec to głównie tam dawki ustala, jakieś tam pasze, yy, te, załóżmy tam yy, jakieś, kurczę, nie wiem, tam różne, co masz dawać krowom, takie tam, wiesz, żeby największa wydajność mleka była, czy, czy też nie tylko krowów, bo też może inne pewnie wiesz.
A. Wiem, nic. Trochę ogólnie wszystko.
No bo ze środka jeździ ci mówię, to nie będzie lagować, no.
No, to chyba będzie lagować.
Kurwa masz. Jakiś pierdol.
No i te, teraz jest najlepiej. Najmniej laguje. Bynajmniej w tej szóstce, bo w innych to też w środku. Czasem ścina, a na zewnątrz nie ścina. A w tej szóstce akurat jest spoko, bo na, w środku nie ścina, a na wierzchu. Ale w sumie to.
Jeden.
Ta kompa.
Wszystko po jednym pieniądzu.
Na kompa się będzie zbierać, także kiedyś coś kupimy lepszego. Zobaczymy zresztą, jak to będzie.
Zobaczymy, jak fundusze pozbieramy wtedy.
Dokładnie. Będziecie mnie wspierać, to będzie komputer, będzie jakoś lepsza i wszystko. No, także myślę, że dobra, po prostu. Live'ów też będzie trzeba trochę zacząć robić. Live'ów drzewo przypomnisz.
No widzę.
Ta szóstka, nie wiem, z przodu ona też ma szersze laczki chyba normalnie.
No masz jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ona z przodu i z tyłu ma szersze, bo właśnie widzę, że tak z tyłu to ma od bizona, to kurde. Ledwo się w błotniku mieszczą.
Ładne, tak jak ten filmik, co z tym Ursusem wysłałeś, nie?
No, no, ta sześćdziesiątka.
A kurde, to to szło.
Ładnie szła ta sześćdziesiątka. trzy P to był w sumie, nie?
No to... Ładnie to szło.
Ale kurczę, no.
To jednak za masę za sobą ciągnęło ładno, nie?
No. To jest normalnie takie coś inki te duże ciągną, nie? Te co oni tak przerabiają, wiesz. Żeby tam jak najwięcej, nie wiem czy to ziemię pcha tak jakby.
I oni... No to jest taki obciążnik na platformie i ten obciążnik...
Tą platformę siedzi z tyłu koleś i opuszcza coraz niżej to.
No.
I wtedy ma coraz ciężej ciągnik, nie?
To jest koniec.
I ile tam dojedzie. Tam pokazuje.
Tak.
No. Pełno masz. Dobra. Nie, ogólnie takiej prasy jeszcze nigdzie nie spotkałem chyba w, re w realu. Nie widziałem, mi się wydaje.
Ja to lepiej widziałem na, na żywko.
Lady też widziałem.
Przyjeżdżam tutaj przez osiedle.
Też.
<laughs> Na osiedle.
Osiedle.
Jest.
Niezłe osiedle. Lely, Welger.
Ostatnio nawet u nas...
No.
Jeżeli tam nawet nie szukać. Trzy czy cztery prasy New Hollanda na tirze, nie? Na tej lawecie.
No, no. Tu nas też widzą cały czas.
A u ciebie to nie widać.
No nie, ale jak do szkoły czy coś, to widzę. Albo kombajny wiedzą z tyłu koła, z przodu kombajny.
No, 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 no. A ja widziałem tak, że na jednej wiózł ten y, kombajn, na drugiej wiózł koła.
Ciągniki. No, no. Albo headery wożą czasem, cztery nawet ciągną.
No, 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 no. To wszystko.
Dobra, to myślę, że co, będziemy się żegnać, mamy przeszło piętnaście minut, także pamiętajcie, nie, zostawić łapkę, suba, Adrian sobie zjedzie, już zajechał.
Ile to minut wyszło? piętnaście. Czy coś innego jeszcze? To zjadę na gospodarkę, nie? Przy okazji. Nie zajebałem.
Trzymajcie się, na razie, cześć!
Tak odbił się od... Siema.